I to nagrywam czwarty raz, bo za każdym razem sobie mówię, nie, teraz już nie zapomnę pokazać tej sylwetki i rąk i za każdym razem zapominam pod koniec. A to było zaznaczone caps lockiem, że to jest konieczne, także zrobię to. E, nazywam się Kamila Pałac, mam dwadzieścia lat e, i aktualnie jestem w ogóle w sali w łódzkiej filmówce, bo udało mi się dostać jedną z głównych ról w dyplomie e, i robimy próby. Jestem tym mega podjarana i tak się cieszę, że w ogóle nie mogę spać od dawna. E, no ale tak pozytywnie, w sensie taka pozytywna bezsenność. E, no a tak bardziej stricte o mnie to e, skończyłam szkołę aktorską SPOT, więc jestem już dyplomowaną aktorką od całych dwóch tygodni, ale jestem. I skończyłam też szkołę baletową, więc jestem też dyplomowaną tancerką. Także taki dyplomowy rok był. E, no i cóż, a tak jeszcze bardziej wakacyjnie, to bardzo się cieszę, że <laughs> wreszcie są wakacje, chociaż w tym roku są jakieś takie pracowite, ale to bardzo fajnie, to bardzo lubię, ale e, planuję pojechać w góry ze znajomymi, więc na to bardzo czekam. I teraz pokażę Państwu moje ręce i moją sylwetkę. To się stało. Bardzo dziękuję i życzę miłego dnia.